Co oznacza dla Pana otrzymana nagroda Firma Dobrze Zarządzana?
Wyróżnienie, nie spodziewaliśmy się czegoś takiego, także zaskoczenie i mi przyjemnie nam, że ktoś to, to docenił.
Co pozwala się wyróżnić na dzisiejszym rynku?
No my wprowadziliśmy akurat niszowy produkt w regazyfikacji gazu, także staramy się tutaj być liderem w tym, w czym działamy, w tym obszarze.
Czy możemy mówić o sukcesie firmy?
Jesteśmy na początku sukcesu, także wszystko przed nami. Mamy nadzieję, że tak, to tak będzie.
Jaką ma Pan wizję zarządzania, żeby dalej odnosić kolejne małe i duże sukcesy?
No, chcemy w ramach grupy P G N I G stworzyć niszę klientów, która do tej pory była niezagospodarowana, żeby mogli odbierać gaz L N G. I to jest taka, myślę, przyszłościowa furtka dla wykorzystania kolejnego źródła energii w Polsce.
Jakie są główne wyznaczniki konkurencyjności?
Jakość. My w tym obszarze, w którym wchodzimy, nie było konkurencji, byliśmy pierwsi. Teraz dopiero się pojawiła, naśladuje nas. Także po prostu jesteśmy pierwsi, to jest na, nasza przewaga.